As much fun as I was having, I wasn't convinced that I wanted to be a photographer.
Nie byłem przekonany, czy chcę zostać fotografem.
Like, I'd put probably ten years of my life into this one goal of being a scientist.
Poświęciłem dziesięć lat, by stać się naukowcem.
And I have to make a decision.
Musiałem podjąć decyzję.
Do I drop my dream of becoming a marine biologist?
Porzucić marzenie o biologii morza?
There was a conversation with my dad where he's like, hey, what are you, what are you doing?
Tata spytał mnie, co zamierzam, czy mam plan.
<laughs> Do you have a plan here? And I didn't know what to tell him. I'm like, not totally sure.
Nie wiedziałem, co mu powiedzieć. Nie byłem pewny.
And that
I to mnie przeraziło.
is scary. But climbing trees in Costa Rica, snorkeling on coral reefs, like, I can't say no to this.
Ale nie mogłem zrezygnować z okazji wspinania się na drzewa w Kostaryce i nurkowania w rafach.
So in the fall, I withdrew from the university and I spent my whole senior year working for David.
Jesienią rzuciłem studia i spędziłem rok pracując z Davidem.
It was my job to run around, catch the insects, collect the plants.
Moim zadaniem było zbieranie owadów i roślin.
David Liittschwager spent the nineteen eighties working for Richard Avedon.
David Liittschwager pracował w latach osiemdziesiątych z Richardem Avedonem.
Avedon was taking pictures of models, famous celebrities of the American West against a white background.
Avedon fotografował modelki, sławnych ludzi i krajobrazy amerykańskiego zachodu na białym tle.
David took this artificial background portraiture and he applied that to nature and to insects and to moss.
A David wykorzystał jego podejście w fotografii przyrody od owadów po mchy. Nie wiedziałem po co.
My initial reaction was, what the hell is this? Why would you take pictures of an animal in an aquarium?
Dlaczego fotografuję zwierzęta w akwariach?
That's so silly. But it was not long before I realized the power of that style of photography.
Ale bardzo szybko zrozumiałem, jaka siła tkwi w takiej fotografii.
I learned you can change the way a subject is portrayed, the status of that subject.
Pojąłem, że da się zmienić sposób przedstawienia tematu.
And I saw the power of close
Zrozumiałem znaczenie obserwacji niewielkich, ignorowanych zwykle stworzeń.
tiny, weird, under creatures. And I'm like, wait a minute. What is that color?
Co za kolory, faktury.
What is that structure? Look at this texture. And this photograph is showing me something that I never noticed.
Zdjęcia pokazywały rzeczy, których dotąd nie dostrzegałem.
I think Anand learned,
Anand nauczył się od Davida dokładności, ale zachował własną ciekawość.
but I think he himself, his own kind of hunger. The way he looks at these creatures with such close attention, what he's really doing is he's falling in love with
Przygląda się tym stworzeniom z wielką uwagą. Zakochuje się w zwierzętach i ich tajemniczości.
So far, we have not been able to raise hatchling any saran wrap fish.
Na razie nie udało nam się doprowadzić do wyklucia.
And so we met some scientists who work with eggs and who gave us some new pointers on how to work with them.
Spotkaliśmy się z naukowcami stosującymi tę metodę, którzy dali nam cenne wskazówki.
Okay, so do you have all the tools you need?
Masz wszystkie narzędzia?
Can you cut me just like one block just so that I can have like
Przytnij kawałek, by dało się je obrócić.
A single piece.
a single piece that I can rotate?
Yeah.
I've seen this done once before.
Widziałem, jak to robili, ale sam próbuję po raz pierwszy.
I have never done it myself, so I'm a little bit nervous about that.
Trochę się denerwuję.
Here we go.
We're trying a new technique where we're actually gonna cut little holes in the egg so that we can see into the eggshell, but there's like the least possible disturbance with the embryo.
Testuję nową technikę. Wycinam w jajkach maleńkie otwory, by móc zajrzeć do środka, nie uszkadzając jednocześnie embrionu.
That looks pretty good.
Wygląda nieźle.
I think so.
Też tak uważam.
Okay, so we're gonna try to glue this glass on here.
Spróbujmy przykleić tu szkiełko.
I honestly feel better about it.
Jestem dobrej myśli.
Definitely looks better.
Wygląda o wiele lepiej.
It looks more,
Bardziej profesjonalnie.
I say professional, but there's a lot of hot <laughs>
Ale nie chwalmy dnia przed zachodem.
Professional egg windowers.
Jesteśmy szklarzami jaj.
Working with Anand is like
Praca z Anandem przypomina współpracę z szalonym naukowcem.
he has such a passionate and eccentric and focused energy, but it can come in crazy waves of long, long nights and then slow, focused.
Jest pełen pasji, ekscentryczny i skupiony. Okresy pracy po nocach przeplatają się z długimi dniami przemyśleń.
This is a really nice.
To wygląda doskonale.
We have six incubators running.
Mamy sześć inkubatorów. Temperatura jest właściwa.
Temperature is all right. There's enough water for the humidifiers to run.
Wystarczy nam też wody. Mam nadzieję, że w końcu nastąpi przełom.
I'm feeling good. I really hope we've turned a corner here. This is the most absurd flapper I've ever seen.
To najdziwniejszy płaziniec, jakiego widziałem.
Look at this thing.
Spójrz na niego.
I spent seven years working for David Liittschwager.
Pracowałem dla Davida przez siedem lat.
I have this developing relationship with National Geographic, and I finally got to pitch a story.
Nawiązałem relację z National Geographic i w końcu przedstawiłem im projekt.
I had this friend who was studying hummingbirds in the lab.
Mój znajomy badał kolibry w laboratorium, więc zaproponowałem redaktorce materiał.
So when I sat down with the editor, I said, I've got this great idea about hummingbirds. And she cut me off. She said, hummingbirds are boring because every picture of a hummingbird that can be taken has already been taken.
Przerwała mi, powiedziała, że to ograny temat i spytała, czy mam inne pomysły.
So do you have any other ideas? <laughs> And I was like, uh... I remember my friend telling me about these crazy parasites that control the minds of their host.
Znajomy opowiadał mi o pasożytach, które przejmują kontrolę nad żywicielami.
There's a fungus that gets into an ant and makes it grab the end of a leaf so the spores spread throughout the forest.
Pewien grzyb atakuje mrówki i sprawia, że wczepiają się w liście, rozprzestrzeniając zarodniki po lesie.
There's this worm that infects a cricket and forces it to drown itself.
Inny pasożyt atakuje świerszcze i zmusza je, by się utopiły.
Their biology is as dramatic as any movie script <laughs> I've ever come across.
Ich biologia jest ciekawsza niż jakikolwiek film.
So I said, well, there's some parasites that take over the minds of their hosts, but I have no idea what they look like.
Wspomniałem o tych pasożytach, ale nie wiedziałem, jak je sfotografować.
I have no idea how I'm gonna take pictures of them.
Blefowałem przez całe spotkanie.
I'm just BSing my way through this meeting.
The story came to me, and they gave me his website, and I looked at his website, and I was like, I don't see anything.
Powiedziano mi o projekcie, pokazano jego stronę, ale nie zobaczyłem tam niczego ciekawego.
It was not only his first magazine story for us, it was his first magazine story, period.
To było jego pierwsze zlecenie. Nie, że dla nas, tylko w ogóle pierwsze.
I was like, you know, I'll give this a shot, but I'm skeptical.
Postanowiłem zaryzykować, ale wątpiłem, czy coś z tego będzie.
I had just pitched an idea that I did not know how to execute.
Przedstawiłem pomysł, którego nie umiałem zrealizować. Dostałem szansę i nie chciałem jej zaprzepaścić.
I got a lucky break and I better not screw this up.
The biggest challenge for me was, how do I make gross bugs look cool?
Wyzwaniem było przedstawienie obrzydliwych robaków tak, żeby wyglądały fajnie.
I thought about the way that David elevates the stature of his little bugs by painting them against a white background.
Pomyślałem o Davidzie, który pokazuje swoich bohaterów na białym tle.
The first picture Anand was exactly like David's work.
Pierwsze zdjęcia Ananda wyglądały tak samo jak prace Davida.
I said to Anand, we work with you.
Powiedziałem, że nie potrzebujemy drugiego takiego artysty.
We don't need you to do it. We need you to find your own approach.
Kazałem mu znaleźć własną drogę.
I suddenly needed to come up with twelve different ideas, twelve different parasites that were located all over the world.
Musiałem znaleźć dwanaście pasożytów żyjących na całym świecie.
Costa Rica, Brazil, Canada, Israel.
W Kostaryce, Brazylii, Kanadzie, Izraelu.
And I was working in a hotel room, in a lab, in a research station, trying to figure out the lighting.
Pracowałem w hotelu, laboratorium i stacji badawczej, próbując rozgryźć kwestię oświetlenia.
And there were times when it was like, take the camera off the tripod, take the flash off of the stand, and just blindly shoot.
Czasem zdejmowałem aparat ze statywu i strzelałem na ślepo.
Spray and pray.
Modliłem się o sukces.
None of it was working.
Zrobiłem ponad pięć tysięcy zdjęć.
And I took over five thousand pictures.
I wszystkie były do niczego.
I felt stuck.
Czułem, że utknąłem.
It was completely like paralyzing.
Byłem jak sparaliżowany.
I would have a conversation with myself saying, nothing's working, you're an idiot.
Mówiłem sobie, że nic mi się nie udaje. Po co się w to wpakowałem?
How can you be doing this? You should never have done this.
Dlaczego się zgodziłem?
Why did you ever say yes to this?
That's when we started thinking about a different kind of approach, a visual approach.
Zaczęliśmy myśleć nad zmianą podejścia.
When you hear about these parasites, they sound like they're coming out of a science fiction movie.
Opowieści o pasożytach brzmią jak z filmów science fiction.
We were talking about like parasites taking over people's bodies.
Rozmawialiśmy o tym, jak przejmują kontrolę.
Like Alien's a great example.
Obcy stanowi świetny przykład.
And also just film noir.
Podobnie jak film noir.
So I went to the comic book store in Berkeley, and I kind of looked around at all the shelves, and I was trying to think about, how do I take a picture that looks like a graphic novel?
Poszedłem do sklepu z komiksami i zacząłem się zastanawiać, jak zrobić zdjęcia w podobnym stylu.
And I developed this lighting system that let me shoot a very tight beam of light, kind of like the spotlight on stage, but scaled way down.
Stworzyłem oświetlenie, które przypominało reflektory sceniczne, tyle że w mniejszej skali.
He came up with the idea, which was that he was gonna do a consistent lighting scheme on all of them, where the host was gonna be unlit and there was gonna be light on the parasite representing the parasite.
Wpadł na pomysł, by oświetlić wszystkie zdjęcia podobnie. Żywiciel miał być niedoświetlony, a cała uwaga skupiona na pasożycie.
I thought it was pretty great. It felt like something completely different.
Pomyślałem, że to wspaniałe rozwiązanie, coś nowego.
For some people, this story has a yuck factor.
Niektórych ta historia brzydzi, ale inni, tak jak Anand, widzą w niej piękno przyrody.
But to somebody that sees like the beauty in all of nature, like Anand, it's like miraculous. It's beautiful.
Midway through this project, the editor-in-chief told me if I took a good enough picture, this would be a cover story.
W połowie projektu dowiedziałem się, że jeśli zdjęcia będą dobre, zrobią z nich cover story.
Everybody wants the cover photo, but the odds of that happening are just incredibly slim.
Wszyscy pragną zrobić zdjęcie na okładkę, ale niewielu się to udaje.
And I'm waiting and I'm holding my breath.
Czekałem z zapartym tchem.
The magazine story comes out.
Okazało się, że wybrali biedronkę.
In the end, they chose Ladybug. I felt like there is no higher goal I can achieve as a photographer.
Pomyślałem, że jako fotograf osiągnąłem już wszystko.
But it was a year or two ago, and I got an email from somebody who said, I was inspired to study parasites because I saw your story when I was a kid.
Ale rok, dwa lata temu ktoś napisał mi, że dzięki moim zdjęciom, które oglądał za dzieciaka, zaczął badać pasożyty.
Amazing.
To niesamowite, że udało mi się zmienić czyjeś życie dziwnym zdjęciem robaka.
It's incredible to change the course of somebody's life because you took a picture of a weird bug. That's incredible.